Jednak mała jakaś.
Ryba jest, dobra.
O, mały.
No mały, ale dobry.
Mały, już biorę podbierak. Czy nie trzeba będzie podbieraka?
Będzie, poczekaj, bo...
Ale ładnie skoczył, filmowałem.
No, filmuj.
To jest takie proste, bo ja ten podbierak jeszcze mam.
Daj mi podbierak.
O, dobra, dobra.
Daj.
Ładny, no ładny jest, ładny. Taki jak tydzień temu, znaczy 2 tygodnie temu?
Większy.
Nie, nieco większy. No ładny jest, ładny, tak. <laughs> Fajnie.
Okej, trzymaj wędkę. Mówiłem, że na trolling weź.
Na trolling złapany, na blaszkę. O kurde, ale chlapie.
A.
A, cały mokry jestem.
Tak. Najgorsze to jest to, że teraz to jest całe... Kurde, zaplątał to już. A mówiłem, żeby tak się nie stało. Ach Boże.
Ale co się stało?
Wszystko się splątało. Dobra.
No to jest taki podbierak, który się nie plącze.
Mata, poproszę matę.
Ma też.
Siedzisz na niej. Dawaj matę.
Ma.
No, zabierz wędkę swoją tam, postaw z tyłu.
Znaczy moją wędkę?
Tak, z tyłu postaw.
To tak, o, jakoś tak postawię.
Dobra.
O, jaki ładny szczupak.
Szczupak ładny,
Ale nie walczył jakoś bardzo.
tylko jest splątany już w to.
O kur...
Nienawidzę tego, jak tak się dzieje.
No słabo, słabo.
Dobra, no, jest bardzo ładny szczupak. To się zaraz okaże. Na pewno rybka jest zaplątana, a nie lubimy tego, jak jest zaplątana w podbierak.
Ojeju.
Jest bardzo niedobrze.
Oj, słabo jest, słabo.
Jak się szczupak podbierak zaplącze.
Zaplął.
O.
Za chwilę wszystko naprawimy. Kurczę, co tu jest?
Dobra.
O, jaki ładny. Zważymy go i zmierzymy.
Zmierzymy tylko.
Dobra.
No czekaj, Wichu.
Zobaczcie, waga, gdzie on ta waga była?
Wagę położyłem tu obok.
Czekaj, tu jest, o. Dobra. Ale ma śluz. Jaki ładny.
Weź tą wędkę troszkę.
Tutaj.
Weź to stąd, weź to stąd. Dobra, no macie.
Dobra. Do zera.
Ile ma? 50, 60, 7, 67.
No 65. 60, oj.
67 centymetrów.
Dobra, i go puszczaj, bo on już zaczyna szaleć.
Poczekaj, poczekaj, już go puszczam. 67 centymetrów.
No. Wypuszczamy go. No puszczaj, puszczaj, bo on już ciężko mu jest.
No.
O, poszedł.